W 2005 roku zachwycaliśmy się Resident Evil 4, pierwszym God of War'em czy Call of Duty 2, ale te pozycje wystąpią dzisiaj wyłącznie w ramach wprowadzenia. Daniem głównym, jak zwykle, będą albowiem najbrzydsze, najnudniejsze i po prostu najgorsze gry wideo, jakie wyszły w tamtym czasie. Cześć, ja jestem Czuk i zapraszam was serdecznie do pierwszej części crapów sprzed 20 lat. Heavyweight Thunder to doskonały przykład na to, jak nie robić gier o boksie. Właściciele PC-ów od zawsze byli traktowani po macoszemu, jeżeli chodzi o wzajemne okładanie się po facjatach na ringu, ale to, co odstawiło Roundhouse Entertainment, było po prostu żenujące. Generalnie sama otoczka w postaci całkiem znośnej i przerysowanej grafiki, wplecionych w rozgrywkę elementów ekonomicznych, czy nawet prostych minigierek była całkiem spoko, ale gra leżała w tym, co najważniejsze, czyli gameplayu. Sportowcy ruszali się tu jak żuk bez wspomagania. Sterowanie myszką było precyzyjne niczym próba łapania mydła w wannie pełnej oleju, a pojedynki zamiast cieszyć rosnącym wyzwaniem, frustrowały bardziej niż składanie mebli z Ikei bez instrukcji. Co innego polski boks polityczny. Przyznam, że to naprawdę niesamowite, iż taka gra w ogóle powstała, a do tego ktoś ją jeszcze wsadził w pudełko i próbował sprzedać za realne pieniądze. Z okładki tego cuda wyłaniał się świętej pamięci Andrzej Lepper, a do bitki zachęcały nas takie teksty jak najlepsza samoobrona to atak i chce pan w Ziobro? Bohaterowie tego widowiska wypowiadali zresztą podobne teksty podczas konfrontacji, a wybór był nietęgi, gdyż można było wcielić się we wspomnianego Andrzeja, Zbigniewa czy pewnego czerwonowłosego wokalistę podśpiewującego sobie Keine Grenzen.
Żadnych granic.
Oczywiście produkcja była przepaskudna, toporna i nudna, ale sam pomysł jak najbardziej do mnie trafił, zwłaszcza że można było klepać się na dwie osoby przy jednym komputerze, a umówmy się, któż z nas nie chciałby chociaż raz spuścić łomotu jakiemuś politykowi.
Ciesz się, cwaniaczku, że orczyka zapomniałem.
Skoro jesteśmy już przy przestępczości, warto przypomnieć o czymś takim jak Crime Life Gang Wars. Odpowiedzialne za tytuł studio Hot House Creations zrobiło wcześniej słabiutkiego i niedorobionego idola, zatem ciężko było oczekiwać, że poradzą sobie z mordobiciem. Nie zmienia to jednak faktu, że gry wideo, przynajmniej docelowo, powinny być rozrywką, natomiast ta konkretna mogłaby zdobyć złoty medal w konkursie na brutalne zanudzanie swoich odbiorców. Tematyka była nawet fajna, bo starcia gangów w Ameryce nie są podejmowane zbyt często, jednak irytująca powtarzalność, dziesiątki wrogów, których tyrało się jedną i tą samą sekwencją, a także totalny chaos podczas starć skutecznie odbierały jakąkolwiek radochę.
Kolejny rok to kolejny krab z uniwersum Smoczych Kul. Na szczęście nie było ich tak dużo, a i Sagas miewało swoje lepsze momenty, jednak mimo wszystko całościowo było to spore nieporozumienie. Pomysł na chodzoną bijatykę 3D w świecie Dragon Balla był może i całkiem niezły, ale wykonanie wołało już o pomstę do nieba. Gra była piekielnie wolna, a przecież opowiadała o wojownikach, którzy poruszali się z prędkością światła. Co najmniej. Walka wręcz również nie miała tu większego sensu, ponieważ najskuteczniejszą metodą na wygranie potyczki był ciągły spam kulami energii. Co gorsza, nie brakowało tu również niespójnych z materiałem źródłowym głupot, jak wielokolorowe Saibamany, a nawet ich przykoksowane, zmutowane wersje rodem z filmu o Hulku. Fajne elementy zaś, jak zbieranie nowych ataków, ciosów specjalnych czy wcielanie się w kolejnych wojowników, zostały zarżnięte przez fatalną realizację i ślamazarne tempo rozgrywki. Pizza Dude Mamma Mia! Toż to kolejny szmelc od Team Six Olla Boga! W dodatku tym razem niemieccy twórcy byli tak bardzo dumni ze swojego dorobku, że powklejali wielgachne plakaty i billboardy reklamujące swój dotychczasowy wyżyk dosłownie po całej mapie. A o czym to w ogóle było? No trochę o telepatii, trochę o przenikaniu przez materię, czasem też o karkołomnych wyczynach kaskaderskich. Gdzieś tam daleko w tle majaczyło również robienie i rozwożenie pizzy klientom, ale umówmy się, większość czasu i uwagi i tak zabierały komiczne błędy, pokraczne ruchy bohaterów oraz nieprzewidywalny w swojej głupocie ruch uliczny. Kiedy twórcy pierwszego Mortyra rozpierzchli się po świecie, część z nich znalazło zatrudnienie w Calaris Studio, które wydało na świat legendarnego Wolfschanze, ale spokojnie, to dopiero za rok.
Klaus, jestem sekretarką Erwina Rommla. Chciałeś się widzieć z nim, prawda?
W 2005 zaś utalentowane inaczej ręce deweloperów przyczyniły się do powstania tragicznej platformówki nawiązującej do komiksu Tytus, Romek i A'tomek. W czasie prac nad tym tytułem padały zaś wyłącznie dobre pomysły, jak na przykład stworzenie ruchów bohaterów w oparciu o wybrakowaną animację poklatkową albo możliwie najbardziej toporne projekty poziomów, bo przecież po co się starać, skoro i tak wszystko przykryjemy cel shadingiem. Wyborną robotę wykonała również osoba odpowiadająca za kreację rozgrywki, ponieważ dosłownie cała zabawa polegała na zbieraniu cukiereczków, kaw, serduszek i innych dupereli. Fantastyczne. Żeby jednak nie było, koślawe platformówki wykonywały również inne, wybitne ekipy. Jedną z nich była Data Design Interactive, która biorąc pod uwagę wszystkie platformy, jednego roku stworzyła aż 14 produkcji. Każda z nich była oczywiście gorsza od poprzedniej, ale szczególne laury należą się Ninjabread Man, które było tak sztywne i nieresponsywne, że aż bolało. Co do grafiki, było kolorowo, ale z pewnością nie ze względu na jakość oprawy, tylko po prostu żarówiastą paletę barw. Ponadto przez cały czas przygrywała ta sama irytująca muzyczka, a fatalnie rozłożone save pointy sprawiały, że po serii błędów i źle wymierzonych skoków, o co było naprawdę bardzo łatwo, zabawę trzeba było zaczynać od samego początku.
Pamiętacie może tę irytującą żabę, która wraz z coverem Axel F i towarzyszącym jej dzwonkiem na komórki zdobywała kolejne muzyczne listy przebojów na całym świecie? Z ciekawostek mogę wam powiedzieć, że pierwotnie ani nie była to żaba, ani też specjalnie szalona. Na imię miała zaś The Annoying Thing, czyli na nasze wkurzająca rzecz. Dlaczego wam o tym mówię? Bo o samej grze po prostu nie warto, jako że była to spektakularnie popsuta i mocno nieudolna kopia Wipeouta. Działo się tu wprawdzie wiele, ale ostateczny wynik większości wyścigów zależał głównie od szczęścia gracza. Prędkości jako takiej również rozwinąć się nie dało, ponieważ trasy były zakręcone jak relacje w tureckiej telenoweli, przez co ciągle się z niej wypadało. Ogólne wrażenie audiowizualne ciężko zaś określić, ponieważ grafika może i najgorsza nie była, ale za to wszystkie tory wyglądały identycznie i zlewały się w jedną papkę. Słowem, nie był to najlepszy materiał na rozrywkę ani na chwilę, ani na dłuższe posiedzenie. Konia z rzędem temu, kto wytrzymał chociaż pół godziny z Super Stunt Spectacular. Propozycja Gabriel Interactive to bodaj najgorsza zręcznościówka, w jaką miałem okazję zagrać i nie skazałbym na nią nawet najgorszego wroga w najmniejszym wymiarze czasowym. Kulało tu praktycznie wszystko, od koszmarnie zaprojektowanych map, po tragicznie wykonane pojazdy oraz jeszcze gorszą fizykę obiektów. Właściwie to z czasów szczenięcych pamiętam, że kiedyś chodziło się na takie pokazy i było naprawdę fajnie, ale tam były i popisy kaskaderskie, i dźwięk gniecionej karoserii, a także dużo efektów, skoczna muzyczka i smaczne jedzenie. Niestety elektroniczna wersja powrotu do tego wspomnienia jest tym bardziej bolesna, ponieważ w grze wideo króluje wyłącznie cringe i rozczarowanie. No, można się ewentualnie pośmiać z kuriozalnego ragdola na motocyklu. Taxi 3 Extreme Rush to ponowne spotkanie z Team Six i jak możecie się domyślić, nie jest to konfrontacja, która kogokolwiek ucieszy. Zwłaszcza jeżeli ktokolwiek myślał, że w produkcji tej będzie używało się taksówek, ponieważ z zawodem tym dzieło Niemców nie miało absolutnie niczego wspólnego. Taksówka pojawiała się tylko na początku i stanowiła wyłącznie pretekst do poprowadzenia kariery w stylu Need for Speed Underground, którego Extreme Rush chciało być niskobudżetowym klonem. Dostaliśmy więc możliwość pojedynkowania się z idiotycznymi botami, ulepszania swojej nielicencjonowanej fury, ścigania się po dosłownie linii prostej i ogólnie męczenia buły tragicznym modelem jazdy. Nie kupować, nie ściągać, nie uruchamiać. Czujcie się ostrzeżeni. Nieco przewrotnie powiem wam za to, że nawet polubiłem się z RPM Tuning. Lata temu na PC-tach gra nie chciała działać na co drugim komputerze, przez co przypięto jej łatkę niegrywalnego crapa. Po rozegraniu jednak kilku partii na konsoli PlayStation 2, a następnie wersji Steam, o dziwo dało się w tym wszystkim całkiem nieźle bawić. Jasne, samochody stanowiły w głównej mierze elektroniczne pudełka po zapałkach, model jazdy był nieco zbyt prosty, a otoczenie poza samochodami wyglądało jak tytuł z innej epoki, jednak gra jako całość wcale aż tak mocno nie kaleczyła. Efekty po użyciu nitro zaś to jedne z najładniejszych doznań w ramach gier tego typu, jakie były dostępne w tamtym czasie, o ile oczywiście działały poprawnie, z czym już niestety bywało różnie.
Dla porównania wrzucam jeszcze Adrenalin Ekstremalna Szybkość, która dla mnie zawsze była nudnym i bezpłciowym symulatorem jazdy na podtlenku azotu. Turbo używać można tu było praktycznie przez cały czas, a pasek za to odpowiedzialny opróżniał się w iście żółwim tempie. W rezultacie można było odnieść wrażenie, jakoby nie sterowało się autem, a jakąś upośledzoną rakietą, która pruła przed siebie bez jakichkolwiek konsekwencji. Właściwie to wyglądało to nawet trochę tak, jakby używało się cheatów, ale takich, z których korzystali również wszyscy inni, ponieważ gumowa AI była tak bezczelna, że przeciwnicy doganiali nas zawsze i to bez względu na to, jak daleko im odjechaliśmy. Z drugiej strony, kiedy akurat nam nie szło, oni również czekali na nas grzecznie, choćbyśmy jechali na wstecznym. Masakra. Psychotoxic to jeden z najbardziej intrygujących mnie pełniaków z CD Action. Teoretycznie mieliśmy tu fajną bohaterkę, całkiem przyjemną fabułę oraz niezgorszą oprawę wideo. Dodatkowo była to pozycja posiadająca jedne z najbardziej zakręconych i przesadzonych projektów map, jakie w życiu widziałem. Dlaczego więc tytuł wylądował w crapach? Ponieważ za dobrymi pomysłami nie poszło godziwe wykonanie, a monotonia rozgrywki, kiepściutkie AI oraz jak zwykle sprawiający potężne problemy ragdoll nie pozwalały brać go na poważnie. Gra zresztą sprawiała wrażenie, jakby za chwilę miała się rozejść w szwach, a zbyt skomplikowana struktura niektórych poziomów, choć efektowna, była również pełna błędów technicznych oraz przede wszystkim działała jak niedokończona modyfikacja. Co innego Land of the Dead. Teoretycznie produkcja ta podejmowała poważne tematy, była w miarę ogarnięta technicznie, a w ramach mięsa armatniego rzucała na graczy jakże popularne wówczas zombiaki. Niestety poza wyglądem umarlaków, który przynajmniej na tamte czasy dawał radę, ciężko powiedzieć o tej pozycji cokolwiek pozytywnego. Pod względem wykonania była to straszna bieda. Mieliśmy tu wprawdzie silnik Unreal Engine drugiej iteracji, ale kompletnie nie wykorzystano jego potencjału. Okolica w większości wypadków była albo przerażająco pusta, albo żałośnie wręcz ograniczona, na przykład labiryntem ze snopków siana, płaskimi teksturami kukurydzy albo zrobionymi na kolanie kanałami. Poza tym ja wiem, że zombie do najinteligentniejszych kreatur raczej nie należą, ale to, co zrobili w Fiddler's Green, przechodziło już ludzkie pojęcie. Zgniłki potrafiły wszak blokować się przy każdej możliwej okazji, na przykład zastygać w miejscu, kontemplując swoje nieżycie, wtapiać się w różne obiekty oraz odstawiać tańce godowe naprzeciwko swojego gatunku. Likwidator albo Likwidator 2, bo tak często nazywane było również dzieło Parallax Arts, bardzo chciało przypominać arenowego shootera, który przynajmniej odrobinę nawiązywałby do naszego Painkillera. Niestety twórcy ewidentnie nie ogarniali, że strzelanka w tej konkretnej formule powinna być jak najbardziej dynamiczna i mięsista, a nie powolna i żenująco pokraczna. Zupełnie nie rozumiem też, dlaczego od samego początku rozgrywki grającym oddano dosłownie cały arsenał broni, jakim mogli dysponować, zupełnie jak po wpisaniu cheatów Na wszystkie bronie i amunicję. Poza tym widzę w Likwidatorze 2 niewykorzystany potencjał, ponieważ autorski silnik sprawiał wrażenie całkiem zaawansowanego, lokacje były spore i nawet miały swój klimat, a projekty przeciwników wykazywały dużą kreatywność. Strzelanie było już nudne i toporne, a to w FPS-ie, zwłaszcza arenowym, jest w końcu najważniejsze. Pomimo tego, że Eurocaps próbował sprzedawać się pod płaszczykiem taktycznej gry akcji, zdecydowanie bliżej było mu do staroszkolnych strzelanek, w których trup słał się gęsto, a lufy karabinów praktycznie nie stygły od ciągłego wypluwania pocisków. Nic w tym zresztą dziwnego, ponieważ pozycję tę oparto na silniku pierwszego Serious Sama, którego raczej nie budowano celem zapewnienia wybitnej sztucznej inteligencji wrogów, ani tym bardziej przedstawienia wielowątkowej i skomplikowanej fabuły. Dlatego też dzieło Crazy Foot Game Studios spokojnie można było przejść na zasadach Rambo, traktując swoich towarzyszy broni niczym dodatkowe życia i radośnie rozsmarowując o ścianę kolejne dziesiątki wrogich jednostek. Problem w tym, że nudziło się to po prostu po kilkunastu minutach. Rajd na Berlin pokazał wszystkim obrońcom gazetkowych perełek, jakie podejście biznesowe miało wówczas City Interactive. O ile bowiem Terrorist Takedown miało w sobie jakąkolwiek nutę świeżości, jego drugowojenny reskin nawet nie starał się robić czegokolwiek inaczej. Co gorsza, ktoś w zespole wpadł również na kuriozalną ideę, aby w odpowiedzi na krytykę zbyt krótkiego czasu potrzebnego na ukończenie całości maksymalnie rozciągnąć każdą z dostępnych misji. Finalnie było więc zauważalnie dłużej, ale niestety sztuczne przedłużanie doskonale znanych już wszystkim etapów i mechanik spowodowało frustrację i niezadowolenie kupujących, którzy mieli już dość budżetowych celowniczków. Nadchodzące pozycje w przyszłości od tej pory miały być już zatem pełnoprawnymi FPS-ami. Tym oto sposobem przechodzimy do trzech ostatnich crapów na liście. Na początku pragnę was uspokoić, że to, co widzicie na ekranie, nie jest wcale przerwą na reklamy, a autentyczną nazwą gry, którą można było nabyć w popularnym hipermarkecie. Puchar Tesco to oczywiście nic innego jak pozbawiona licencji PZPN-u oraz obrandowana po chamsku era futbolu, która ukazała się w polskich kioskach w 2002 roku. O ile do samego tytułu zupełnie nic nie mam, bo swego czasu była to naprawdę całkiem przyjemna kopanka, tak zwyczajnie muszę już skrytykować odgrzewanie starego kotleta po 3 latach od premiery, a do tego jeszcze kompletny brak szacunku do własnego dzieła, sprzedając go jako podstawową bazę pod reklamy. Siatkówka plażowa chyba nigdy nie doczeka się już dobrej, komercyjnej ekranizacji. Z całą stanowczością za taką uznać nie można Beach Volley Hot Sports, które oczywiście posiadało fizykę falujących na wietrze biustów, ale kompletnie nie poradziło sobie w pozostałych aspektach. Szczególnie wkurzające okazało się tu przedziwne i nieintuicyjne sterowanie, które po pierwsze nijak nie pasowało do aktualnej sytuacji na boisku, a po drugie nie pozwalało na właściwą reakcję czy też zaplanowanie swoich ataków. Właściwie to całość można było obsługiwać wyłącznie dwoma przyciskami, nawet z pominięciem kierunków, co odbierało jakąkolwiek przyjemność i chęć do dalszego grania. Szkoda, bo w swojej niszy produkcja ta miała pewien potencjał.
No i na koniec, moi kochani, Lula 3D, czyli mokry sen każdego gamera sprzed 20 lat. O ile oczywiście dla odrobiny nagości było ono w stanie przebrnąć przez wyjątkowo powolne tempo rozgrywki oraz niezwykle toporne, nawet jak na przygodówkę, systemy interakcji. Budżetu ewidentnie zabrakło również na cokolwiek innego niż wymodelowanie głównej bohaterki. Na przykład tutaj nie mam pojęcia, czy pies akurat bardzo się cieszy, czy może jednak jest poważnie chory i trzeba go natychmiast zabrać do weterynarza. Generalnie poza erotyką, o ile kogokolwiek to jara, nie było tu nic ciekawego, a sama Lula w większości przebiegu zabawy po prostu chodziła od punktu A do B, zbierała jakieś pierdoły i prowadziła rozmowy z napotkanymi NPC-ami. Podobno można tu było jeszcze walczyć i strzelać, ale do tego niestety nie dobrnąłem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część najgorszych gier wideo z 2005 roku. Jako że szykuję już dla was drugą część, dajcie koniecznie znać, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Tymczasem to tyle ode mnie, dziękuję za uwagę i na razie.